Edzio! Zosia!
O, wszystko w porządku?
Tak, mała awaria. Myślałem, że już mnie nie znajdziecie.
O, zobaczyliśmy kłęby pary. Jestem z ciebie dumny. Miałeś dobry pomysł. Uch, widzę, że straciłeś dużo chłodziwa. Hej, nic się nie martw. Edzio mówi, grunt to spokój. <laughs> Odholujemy cię na pokaz.
Ech, już pewnie dawno się skończył.
A teraz chwila, na którą wszyscy czekali. Ten wagon to prawdziwy przebój sezonu. Zaprezentuje go państwu nasz Hektor!
Dalej, Hektor!
Wspaniały! Zaprezentuje go państwu nasz Hektor! Och, gdzie on jest?
Na co czekamy?
Tutaj jesteś! Wszyscy czekają!
A ja czekam na przeprosiny.
Świetnie! W takim razie sam zaprezentuję twój wagon.
O nie, mowy nie ma!
<laughs> To zawsze działa.
Hugo, dobrze, że jesteś. Zajęliśmy ci miejsce.
Dzięki, Zosiu!
Jeszcze parę minut i byś nie zdążył.
No właśnie. I jaka jest ta główna atrakcja?
Nie wiemy. Jeszcze jej nie pokazali.
O, to super!
Hektor trzyma nas w napięciu.
No i nareszcie przedstawiamy nowy, rewolucyjny wagon pasażerski o wysokich parametrach użytkowych z szybko reagującym dodatkowym pneumatycznym układem zawieszenia, czyli Superglide 1300!
O rety! Uff. Zaraz, tam brakuje kawałka. Tu jest. O, tylko spokojnie. Dunbar byłby taki dumny, gdyby mnie teraz widział. A, rozumiem. W którą stronę to idzie? Nie, nie tak chciałem. Tak już lepiej. Jeszcze to? Uff. Co teraz? A. Ciągnąć, ciągnąć. A, no jasne. Tempo, tempo, tempo! O, na świst pary No nie!
Zapomniałem się z wami pożegnać.
Do widzenia, Dunbar.
Powodzenia!
Dzięki.
A gdzie jest Bruno?
Właśnie pojechał cię szukać.
O, więc się minęliśmy.
No to ruszajmy do niego wszyscy razem.
Za mną, ciuchciaki.
Wszystko robiłem nie tak. Trzeba było słuchać Skylara. Dobra, jeszcze raz. Zamknąć oczy. Grunt to płynny ruch. Jak dotąd dobrze. Płynny ruch.
<laughs> O, tu już nic nie zostało. Tylko ten jeden nudny i płaski.
No to do roboty!
Naprzód! Do tyłu! Naprzód! Do tyłu!
Czy on robi coś innego?
Nie. Udało się! Wiolu, nauczyliśmy się obsługi wagonu.
Wagonu platformy i to sami, bez niczyjej pomocy.
Naprawdę? A co tu robią te wszystkie inne wagony?
Tych nie udało nam się uruchomić.
Dostaniemy złote koło?
To wprost niesłychane.
Kto porozwlekał te wagony po torach?
Ktoś mnie pobrudził farbą, która nie chce zejść w myciu.
O, do późnej nocy będę tu siedział, żeby sprzątnąć ten bałagan.
Ja już ledwo zipię. Ktoś mi przestawił moją węglarkę. Nigdzie nie mogę jej znaleźć.
Ktoś mi ukradł wszystkie narzędzia.
No cóż, Nutko i Buczku, za to, co zrobiliście, nie dostaniecie złotego koła. Przeciwnie, będę musiała wam jedno odebrać.
A niech to!
A teraz proszę przywrócić porządek na stacji.
Dobrze, Wiolu.
Naprawdę nam przykro.
Naważyliśmy piwa. Chodziło nam tylko o to złote koło.
No wiem, nie myśleliśmy o niczym innym.
Bierzmy się już do roboty.
O, rety! Jeszcze raz dziękuję. Może wam pomóc?
O, dzięki!
No to w drogę! Gotowe! Uff, na szczęście żadne z nich nie ma nalepki. Och, co ja
Teraz zrobię?
Wilson, my... Och, to nie są lody dyniowe.
Ano nie są.
Nalepki są od lodów z dyni.
Nie trzeba było tego mówić.
Niby czego?
Nalepki! O! O nie! Zjazd!
Te lody chyba się nie nadają na kiermasz.
Nie martw się, tam i tak nie ma wagonu.
Więc dokąd jadą?
No teraz to wpadłem!
Nareszcie do pracy. Mam nadzieję, że nic więcej nie przeszkodzi mi w tworzeniu moich nowych arcydzieł.
Frostiniemu puszczą zawory. Co ja narobiłem? Nie można robić wszystkiego jednocześnie.
Z naszą pomocą można.
Wilson, ty idziesz mieszać.
Ja nalewam do pudełek, a Buczek je stempluje.
Och, dziękuję wam. Zachowałem się wcześniej jak bałwan.
Nie ma sprawy.
Chciałem być jedynym asystentem Frostiniego, ale pracą trzeba się dzielić.
Tak, co trzy ciuchcie to nie jedna.
Mieszać!
Nalewać!
Nalepiać!
No dobrze, do dzieła.
Nie martw się, Frostini. Nowe lody mogą wyruszać prościutko na kiermasz.
Magnifico!
Nie dałbym sobie rady bez nutki i buczka, bo co trzy ciuchcie, to nie jedna!
To nie jedna!
Lepiej pojadę zobaczyć, co się tam dzieje. Zaczekajcie tu.
Koko, odsuń się trochę.
Nic mi nie będzie. On nas nie widzi, myśli, że to krzaki. Widzisz? Mówiłam ci.
Uff.
Jaki potężny. Niesamowite, że jest tak blisko.
Koko! Brunek! Hop, hop!
Ciii.
Jesteście tutaj?
Tak, cicho.
Spójrz, czy ja nie wyglądam po prostu perfekto?
Wilson, przestań!
Kto mi odpowie? Kto mi odpowie?
O rety!
Małpy są już spokojne.
Tak, i żyrafy też. Nie wiesz, co je tak wystraszyło?
Nie mam pojęcia.
Uff. To już po mnie!
Ciekawe, jak młody Wicuś sobie poradził. O, czym oni karmią te ptaszyska? Słowo daję.
Szanowni pasażerowie, spójrzcie w dół, a zobaczycie ciuchcię, która udaje, że jest papugą i nosorożca w gatkach w paski.
Że jesteście.
Dobra, o nic się nie martwcie. Zamkniemy linię i załatwimy to.
Tor jest uszkodzony, Edziu. Trzeba będzie go wymienić.
Tak, bez dwóch zdań. Co się tutaj stało?
Koko przecięła mi drogę na czerwonym.
Koko? O nie.
O, ktoś mnie musi odholować do warsztatu. Nie mogę sam jechać w takim stanie. O, jestem wstrząśnięty.
<laughs> Lepiej go zabierz, Hugo.
O, mój biedny łącznik.
Koko jeszcze nigdy tak długo mnie nie szukała. To najlepsza kryjówka na świecie!
Hugo? Nie wiem, co się stało z Koko. Możesz odholować Pita do warsztatu?
Dobra. Już jesteśmy.
O, Morgan, chodź tutaj szybko! Wybacz, Wilson, poszukaj sobie innej kryjówki.
Ale to jest najlepsza kryjówka na świecie. Koko nigdy mnie tutaj nie znajdzie.
Koko cię wcale nie szuka, jest daleko stąd.
Coś ty! O, lepiej uprzedzę Bruna.
Koko! Stój! Koko! Zamknięty tor! Koko! Koko! O nie! Koko! Stój!
O rety!
Koko, co ty wyprawiasz?
Weszłam na 8. poziom, czy to nie super?
Nie, Koko, to nie jest super!
Ale...
Zwariowałaś przez tę grę!
Nie, zostaw mi ją!
Przykro mi, ale to dla twojego dobra. Zrobisz sobie krzywdę.
Oddaj mi grę, proszę! Już prawie pobiłam rekord Huga! Pomóżcie mi!
Morgan, mam dobrą nowinę!
Znalazłam zapasowe koło!
Ciuchciastycznie!
Najlepszy sposób na rozmagnesowanie to wstrząsy. Musimy tylko potrząsać z całych sił.
O, w głowie mi się kręci!
To wcale na mnie nie działa.
Przykro mi, Wiciu.
Chyba lepiej będzie pojechać do Morgana.
I gotowe, Koko.
Ciuchciastycznie! Gdzie jest Wilson? Jeszcze zdążymy poćwiczyć.
Wróciłem.
Wilson?
Tak.
Kto nas dogoni?
Widziałeś, Bruno? Jaki śliczny szczeniaczek!
O, a gdzie?
Berek, teraz wy gonicie!
Niedobrze mi. Ojej.
To nie skutkuje.
Chyba musisz poczekać, aż to, no wiesz, odpadnie.
Uwaga, uwaga! Bruno i Emilka są niezrównani w berka. Żadna inna ciuchcia nie ma z nimi szans.
Już my im pokażemy!
Tandem naprzód!
Emilko, Wiola cię woła.
O? Ja nic nie słyszę.
Berek, teraz wy!
Podstępna Zośka! Czekaj, niech ja cię dopadnę.
Nigdy mnie nie złap!
Ruszajmy w drogę!
Tak!
Ruszajmy w drogę!
Dzięki, że przyjechaliście. To ciężka robota nawet dla takiej silnej ciuchci jak ja.
Nie ma sprawy.
Nutko, nie powinnaś tu być! Ała!
Wilson, ratuj mnie! Zosia, zostaw Nutkę w spokoju.
Nie, ona jest gwiazdką! Ojej!
Co wy robicie?
Puszczaj!
Dość!
Och nie! Nutko! Cześć, Emilko!
Słoneczka i gwiazdki nie mogą ze sobą rozmawiać.
Jesteśmy przyjaciółmi, to jak to tak?
Właśnie.
Nutko? Nutko? Tutaj jestem. Jesteś cała? Tak, cała i zdrowa.
Och, Nutko, tak mi przykro. To wszystko dlatego, że chciałam cię oderwać od Buczka.
Te twoje reguły o gwiazdkach i słoneczkach są do niczego. Masz rację. Koniec z regułami.
Ach, teraz oba tory są zablokowane.
Zaraz, jest nowa reguła.
No nie.
Gwiazdki i słoneczka pracują razem. Chodź!
To działa! Tak! Dobrze! Chodź dalej! Na lewo! Jeszcze troszkę! Trochę w prawo! O! O! Teraz wszyscy razem! 3, 2, 1 i chodź! Pozbyliśmy się głazu!
Tak! Niech żyje
Współpraca!
Intuicja, więc o 7:00, nie zapomnij.
Widzę, że ustawiłeś kontenery.
Nic wielkiego. Czy są jakieś łatwe zadania?
Załaduj żwir na samossypny. Zaraz do ciebie wrócę.
Dziwne. O nie! Przestań! Co ja teraz zrobię? Silniki zablokowane na mur.
Gdzie on się podziewa? Takie dobre światło.
Jak ja się teraz dostanę na plan filmowy?
A niech to! Spokojnie, nic się nie martw.
Wyciągniemy cię z tego.
Ale widzę tylko trzy zwyczajne ciuchcie bez żadnej supermocy.
Nie potrzebujemy supermocy.
Nie masz pojęcia, co potrafią trzy ciuchcie razem. Ze wszystkich sił! Cała wstecz!
No niech mnie. A ten co znowu narobił? Tak, bardzo dobrze. Już niewiele brakuje.
Rety, zwyczajne ciuchcie przyszły mi z odsieczą. Nieprawdopodobne.
Super ciuchcio, to nic takiego.
Chyba nie najlepiej wypadłem w roli zwyczajnej ciuchci.
Cóż, nie było tak źle.
Wiemy, że się starałeś.
Nauczyłem się od was wszystkich czegoś bardzo ważnego. Kiedy mowa o ciuchciach, nie ma czegoś takiego jak zwyczajność. Chcę podziękować ciuchciakom ze Stacyjkowa, które pokazały mi, że pracując razem wszyscy jesteśmy super ciuchciami.
Ale udało ci się pozbierać wszystkie śmieci.
Tak, musiałam tylko znaleźć jakiś inny sposób.
A, robić użytek z tego, co się ma. No jasne! Zosiu, jesteś genialna!
Dlatego chciałam wam powiedzieć... Nie. Dlatego chciałam wam opowiedzieć o tym, jakie cudowne jest stacyjkowo. Jednak zamiast słów wolę użyć obrazów. Proszę o film!
<laughs> Wyszło mi prawie jak na rozdaniu Oscarów.
Wiem, jak ocalić mój film, ale czasu jest mało. Pomożecie mi?
Jasna sprawa! Koko się nie zawiedzie.
Oczywiście!
Pete, ty spróbuj zagadać panią burmistrz.
Dobrze, baniaczku, już do niej jadę.
Świetnie, bierzmy się do pracy. Jeszcze wszystkim pokażemy, kto jest szychą w Stacyjkowie.
Jasne!
Ojej, Bruno jest w drodze, czy nie tak, Pete?
O, tak, nasz mały buraczek nie wystawi pani do wiatru, pani harcmistrz. Prosił, żebym coś pani powiedział. Co to było? Mam to na czubku gwizdka. Jak to szło? Ale pani ochmistrz, czy pani może pamięta... Co to było? <laughs> Nie może pani pamiętać, jeszcze nie było pani na świecie.
Trochę spóźniony.
Och, Bruno, nareszcie jesteś. Powiedz mi proszę, że skończyłeś film.
Tak, proszę popatrzeć. Wiecie, kto jest szychą w Stacyjkowie? <laughs> Nikt z nas nie lubi czekać. Zawsze staramy się być w ruchu. Nie wszystko idzie zgodnie z planem. Orety! Ale za to nikt się nie nudzi. Nikt tu nie myśli tylko o sobie. Na pierwszym miejscu stoi współpraca. I nawet kiedy zadanie jest trudne, zawsze kończymy je z uśmiechem.
Gotowe!
Więc kto jest szychą w Stacyjkowie?
Każdy z nas jest
Szychą
w Stacyjkowie!
Zaczynamy!
Stacyjkowo!
Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras gnamy w dal!
Zdążyć na czas pasażerów wieść.
Taki jest nasz każdy dzień!
Po torach szóst.
Więc koła.